Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare
Hare Krishna! Moje imię Mitra Haridasa. Jestem mieszkańcem świątyni Nowe Shantipur, <clears throat> Czarnów, Polska, Dolny Śląsk. Spróbuję powiedzieć parę słów o festiwalu Padayatra. Jest to pierwsza w Polsce tego typu próba rozpoczęcia festiwalu Padayatra, która <clears throat> polega na podróżowaniu pieszo wraz z wołem, z wozem, z bóstwami Gaura Nitai i Murti Śrila Prabhupada od wioski do wioski. Chcemy ten festiwal rozpocząć 28 czerwca i zakończyć dużym festiwalem, festiwalem mleka i szczęśliwych krówek 4 lipca. <clears throat> Oprócz podróżowania, intonowania świętych imion i rozdawania Krishna Prasadam, będziemy organizować programy kulturalne w każdej wiosce. Zaczną się na godzinie 17, na których będziemy prezentować teatrzyk, będzie również kirtan, bhajan, prezentacja filozofii, prezentacja książek Śrila Prabhupada, ponieważ Prabhupada chciał, żeby na wszelkich programach były prezentowane jego książki, więc spróbujemy też to zrobić, ten punkt <clears throat> umieścić w programie. I na koniec oczywiście będziemy rozdawać Krishna Prasadam, wegetariańskie danie. <coughs> Podczas tych 6 dni maszerowania i programów otwartych będziemy zapraszać również ludność wiosek na nasz finałowy festiwal, Festiwal Mleka i Szczęśliwych Krówek, który odbędzie się już na samej farmie. Będzie to 4 lipca. <clears throat> Taką szczególną też wydarzeniem podczas tego festiwalu będzie przyjazd jego świętobliwości Lokanatha Swamiego Maharaja, który jest inicjującym guru w ISKCON-ie, jest uczniem Prabhupada, sanyasinem, jak również pełni funkcję ministra Padayatry na cały świat. Przyjedzie 28 czerwca, wyjedzie 29, więc zatrzyma się u nas na jedną dobę. I chciałam jeszcze o jednej rzeczy wspomnieć, o waszej pomocy finansowej, jak i wasze ręce i nogi też są bardzo przydatne. Więc finansowe to festiwal jest pierwszym takim naszym przedsięwzięciem. Będziemy W tej chwili budujemy wóz, który trochę kosztuje. <clears throat> Jeszcze dokładnej ceny wozu nie ma, bo to pewne rzeczy się kupuje i tak dalej. Ale ogólnie cały kosztorys naszego festiwalu wynosi około 8-10 tysięcy złotych. W tej chwili dzięki łasce bhaktów udało się uzbierać 4000 złotych, więc niecałe pół ceny tej sumy. <clears throat> Także proszę Was jeszcze, jeżeli ktoś jest chętny, ktoś może dać swoje ciężko zarobione pieniążki na taki szczytny cel, jak dawanie innym świętych imion, Krishna Prasadam i wzniosłych idei. <clears throat> Również bardzo zapraszam do wzięcia udziału Was, Wajsznawów z Polski. Potrzebujemy pomoc przy organizacji festiwalu, potrzebujemy ugotować. Będziemy codziennie rozprowadzać <clears throat> śniadanie, obiad, również na wieczór dla ludzi na wioskach. Kolacja, poczęstunek. Potrzebujemy również pomoc w przygotowaniu, pomoc przy intonowaniu, maszerowaniu, pomoc przy słuchaniu filozofii podczas porannych wykładów Srimad Bhagavatam. Więc zachęcam, jeżeli jesteście chętni, jeżeli ktoś, kto słucha, chciałby przyjechać, to proszę się skontaktować ze mną. Poniżej umieszczam folder z numerem konta, jak również z moim e-mail, adresem, jak również numerem telefonu. Proszę o kontakt, ponieważ pozwoli nam to wszystko dobrze zorganizować i ustalić służby. <clears throat> To, co jeszcze mogę dodać, to że cały ten festiwal chcemy uczynić w takim duchu właśnie propagowania życia na wsi, jako niezależna <clears throat> metoda na uniezależnienie się od tej światowej ekonomii. Również propagować takie idee jak ochrona krówek, <clears throat> co jest bardzo ważne w ludzkim społeczeństwie. I propagować właśnie życie z Bogiem w centrum, które to życie daje prawdziwe szczęście i <clears throat> spełnienie. Także dziękuję za Waszą uwagę. Pozdrawiam. Hare Krishna.
Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare.